Robimy dzisiaj czosnek marynowany w miodzie. Czosnek należy obrać i zblanszować około minuty. Robimy zalewę. Do zalewy potrzebujemy szklankę wody, pół szklanki octu winnego, sok z dwóch cytryn wyciśnięty oraz sześć łyżek miodu.
Mhm, pysznie. Mamy taki złoty miód. Faceliowy, tak?
Tak,
Sześć łyżek miodu. Mhm.
sześć.
Mhm. Mieszamy to, tak? Mieszamy.
I pół łyżeczki soli.
Mhm.
Mieszamy i zagotowujemy. Zalewę, zalewę należy dobrze wymieszać i doprowadzić do wrzenia.
Pachnie super.
Gorącą, gorącą zalewą zalewamy ten y, czosnek w słoiczkach. Ja mam przygotowanych pięć słoiczków, nie wiem, czy mi wystarczy na wszystkie.
Mhm. Tu jest około sto gramów, tak?
W każdym słoiczku jest około stu gramów czosnku.
My będziemy robić jeszcze jeden przepis.
Yy... Poczekaj. Wystarczyło na pięć słoiczków, w każdym jest po, po, po sto gram czosnku. Trzeba, na, należy teraz zakręcić i pasteryzować przez dziesięć minut. Smacznego!
Dziękujemy. Zapraszamy.